Jebać ruch.
Spierdalaj.
Nie, zaboli.
Czemu cię nie mogę zbanować?
Ale kurwa, w Chorzowie pierdolone hanysy.
To jest irion kropka com.
Co, hanysy jebany z Chorzowa?
To nie ja.
Pierdalasz, kurwa.
Popierdoliło.
sto sześćdziesiąt.
W ogóle patrzcie na ten bilet miesięczny, nie? I ziomek mi go wydrukował za pięć dych, a normalnie by kosztował sto siedemdziesiąt.
Oni-chan.
Zwiał, nie?
E!
A ten Kazik zagrał.
Nie, Najek. Jeszcze nie możesz one-shotować.
Się cofa teraz. Ej, bo on jest... Chuj. Nie wiem. Jakaś pani się pali bez powodu.
Że on jeszcze nie umrze.
Dobra, nieważne. Wróćmy do kroku drugiego. Za, za każdą złotówkę, jaką wydajesz na skina do League of Legends, to trafia wszystko w gospodarkę chińską, nie?
Your mom is under the desk.
<laughs> Ale muzyka do Agario. Kocham.
I muzyka do Agario, idziemy we trójkę z pompami przez ten, przez mapę w sensie.
To ktoś mi da tą rangę? Czy tam coś?
Ej.
A, bo ty nie masz rangi, no tak.
Nie wiem. No.
Jebany inwalid.